Witam Państwa, nazywam się Ryszard Chomka, jestem instruktorem nauki jazdy w Akademii Dobrej Jazdy. Chciałem Wam przedstawić mojego kolegę Adriana.
Cześć, nazywam się Adrian Soja. Jestem przyszłym instruktorem nauki jazdy w Akademii Dobrej Jazdy. Dzisiaj jesteśmy na Mistrzostwach Polski w Starym Kisielinie, a w zeszłym roku w tych wyścigach zdobyłem tytuł Mistrza Polski.
E, dzięki Adrianowi w dniu wczorajszym zdobyłem trzecie miejsce w Pucharze Polski, także dziękuję, Adrian, za wspólny trening i Twoje wskazówki cenne, które mi pomogły.
Natomiast Rysiek pomoże mi nabyć umiejętności instruktorskie.
Także jest, bardzo się cieszę, będzie mocna ekipa z, z we Wrocławiu. Zapraszamy na kursy, możecie się spodziewać dużo, dużo wiedzy i doświadczenia.